Natural Fit Passion, moi drodzy, dzisiaj, tak jak obiecałem, mamy piękną scenerię, koniki, siła, witalność. Przechodzimy, piękne widoki, ale tak jak obiecałem, moi drodzy, dzisiaj trening stretchingu. Ten stretching ukierunkowany właśnie pod tą dolegliwość przeklętą, mówiąc potocznie, tą przepuklinę u sportowców, ale nie tylko. Pokażę Wam, jak się prawidłowo rozciągać, jak doładowywać, potocznie mówiąc, swój organizm codziennie. Przechodzimy. Ostatnio pokazałem Wam kilka przykładowych ćwiczeń właśnie na górę tutaj. Dzisiaj skupmy się na dole. Dlaczego? Dlatego, że dół tak naprawdę odpowiada za dużo, może być najwięcej, jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy i o naszą postawę ciała oraz naszą siłę witalną. Pamiętajcie, że bardzo łatwo sprawdzić, czy mamy przykurcze, czy nie. Możemy to sami bardzo szybko sprawdzić na sobie. Przechodzimy, moi drodzy. Od razu szybciutko pokazuję ćwiczenia. Połączone z koordynacją, oczywiście stretching dynamiczny połączony ze stretchingiem statycznym. Dzisiaj nie mam możliwości tutaj kłaść się za bardzo na ziemię i jeszcze poświęcę jeden odcinek dla Was, kiedy Wam pokażę tutaj taki stretching aktywny z pomocą właśnie tutaj pomocy partnera. Dzisiaj przechodzimy, zaczynamy od stawu biodrowego. Zobaczcie, proste ruchy, zaczynamy wolno. Zobaczcie, ruch w górę, do wewnątrz i na zewnątrz. I zobaczcie, łączymy to w koordynację. Zobaczcie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I zobaczymy, i już widzimy, czy nasza koordynacja, mogę to robić zamkniętymi oczami na jedno uderzenie. Zobaczcie. Teraz fakt jest taki, czy możemy przyspieszyć i czy możemy ten ruch wykonywać bardziej obszernie. Zobaczcie, w górę. Hop, hop, czy nie mam żadnych problemów, czy nie obraca mnie, kiedy hop, czy nie rzuca mnie do boku, czy potrafię w płaszczyźnie tutaj swoje biodra zachować i wykonywać takie ruchy. Zobaczcie, hop, hop. Rozluźniamy. Świetna część, jeżeli chodzi o w ogóle przygotowanie organizmu do jakiegokolwiek treningu, a przy okazji naprawdę bardzo fajne polepszanie mobilności w stawie biodrowym. Druga noga to samo. Zaczynamy spokojnie. Na jedno uderzenie. Z każdym ruchem widzicie, wychodzę coraz wyżej, tak? Ok. Mamy stawy biodrowe. Oczywiście odmiany tego ćwiczenia możemy zrobić sobie pełne odwodzenie. Coraz wyżej.
Jakbyśmy rysowali kolankiem takie półokręgi w ten sposób, tak? Rozluźniamy. Ta sama noga, odwodzenie, czyli i przywodzenie. Hop, hop. Obszerny ruch. Na dwa, zobaczcie. Hop, raz, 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 raz. Ok, mamy stawy biodrowe. Moi drodzy, to już wcześniej Wam pokazywałem. Możemy zrobić to w ten sposób. Oczywiście z rękoma, tu bez rąk, same biodra, stopy na szerokość bioder, nawet troszeczkę węziej. I przechodzimy, zobaczcie, ruchomość bioder. I oczywiście odcinek boczny, tutaj odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Mocno poruszamy do boku, sprawdzamy mobilność. Przytrzymać chwileczkę. Zobaczyć, w którym momencie nie pochylamy się do przodu, nie wychylamy się w ten sposób, nie obciążamy odcinka lędźwiowego. To ma w płaszczyźnie tutaj bocznej. Zobaczcie, zginam się do boku. Hop, przechodzę do drugiej strony. Pochylam się. Ja tutaj tą część, stronę prawo bardziej czuję, bo wczoraj trochę popracowałem. Trochę ruszałem się mocno i dzisiaj już czuję. Rozluźniamy. Krążenie bioder. Są to proste ćwiczenia, które wykonywało się na zajęciach wychowania fizycznego, ale trzeba na nie zwracać uwagę. To nie chodzi o to, aby stać i pokręcić bioderkami, tylko tutaj ruchy robimy wolno, a obszernie. Trzymamy za kolce biodrowe i zobaczcie, obszernie. Ten ruch jest bardzo obszerny. I teraz naprawdę czujemy, jak te biodra bardzo fajnie, mocno pracują. Raz. Oczywiście nie robię tych ruchów, najlepiej aby wykonać przynajmniej 20 na stronę takich ruchów. Mocno wieje, więc moi drodzy, ciężko jest teraz, także staram się jak najmniej mówić, a więcej pokazywać. Mamy to. Bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy przepuklinę, musimy te mięśnia spokojnie przygotowywać, a rozciąganie jest bardzo ważne. Pokazuję Wam, to jest, tych wersji będzie dużo więcej. Kolejna, zobaczcie. Do boku, stopa cała na ziemi. Biodrami idę w tył, w ten sposób. I teraz zobaczcie. Nie utrzymując, przechodzę ze strony do strony. Stopa cała na ziemi. I przechodzę, dotykając ziemi. Raz, dwa, raz. Plecy proste. Wyciągnięty kręgosłup. Patrzę przed siebie. Zostaję. Utrzymuję. Patrzę. Postawa. Całe mięśnie przywodzące pracują bardzo mocno. Przechodzę druga strona. Podpieram się. Mogę kolano nie podpierać. Kolano nie idzie do przodu. Pośladkami idę w tył. Patrzę. Plecy proste. Staram się, żeby tutaj odcinek lędźwiowy też był wyprostowany. Jak najbardziej wyciągam się w przód.
Wstaję, wypycham biodra na szerokim rozkroku. Czuję tutaj ten właśnie części tutaj przywodzące przy spojeniu łonowym, one teraz pracują. Ten właśnie mamy tutaj z tym problem, jeżeli mamy tą przepuklinę. I najważniejsze, moi drodzy, napinamy pośladki. Dlaczego? Bo pośladki to nasz stabilizator. Jeżeli nie napinamy, obciążamy odcinek lędźwiowy. Napinamy pośladki i utrzymujemy. Pochylamy. Hop. Biodra mocno w tył. Patrzę przed siebie. Nie robię tak, tylko wyciągam kręgosłup przed siebie mocno. W ten sposób. Dociskam pięty do podłoża. Wypycham, napinam pośladki. Przechodzę. Utrzymywać tak do 15 sekund. Tak, aby chwilę w tej pozycji izometrycznej zostać. Wypycham. Ok. Rozluźniam. Zobaczcie. Stawy kolanowe. Jak sprawdzić, czy stawy kolanowe stawami kolanowymi. Zobaczcie, jak stawy skokowe. Czy macie odpowiednio rozciągnięte stawy skokowe i najważniejsze Achilles i brzuchate łydki. Zobaczcie, jak łatwo to sprawdzić. Wykonuję pełen przysiad. Wolno. Zobaczcie. Do końca. Siadam. Wstaję. Tak powinien zachować się mój staw skokowy. Moja pięta jest dociśnięta do podłoża. Zobaczcie. Hop. Wykonuję 10 takich przysiadów. Oczywiście nie opadam szybko, tylko robię kontrolowanie. Wolno siadam, plecy wyprostowane, siłą nóg. Wychodzę w górę. Wersja dla Was bardziej potrzebna i sprawdzająca właśnie staw skokowy to jest złączenie stóp, czyli w ten sposób pięty są praktycznie złączone, palce są rozwarte na zewnątrz i w tym momencie staramy się tak samo usiąść pośladkami na do końca. Kontrolowanie. Kolana nie idą w przód. Hop, pośladki idą w tył. Usiadłem. Zobaczcie. Do końca. Wstałem. W pełni kontrolowany ruch. Wstałem. Usiadłem. Wstałem. Jeżeli nie możecie tego zrobić, to jest już Wam sygnał, że Wasz Achilles jest przykurczony, co jest niebezpieczne w przyszłości. Grozi to zwapnieniem bądź zerwaniem Achillesa, bardzo silnego ścięgna. Więc takie proste testy, które powinniście wykonywać. Mięsień dwugłowy. Zanim go zaczniecie statycznie rozciągać, bardzo dobrze jest po prostu, zobaczcie. Unosimy ugiętą nogę. Hop w górę, raz, jedna, raz druga. Dlaczego? Jeżeli ten mięsień mamy przykurczony mamy bóle z plecami. Mięsień dwugłowy rozciągnięty, rozluźnia i tutaj rozciąga nasz mięsień pośladkowy oraz rozluźnia tutaj mięśnie lędźwiowe.
Nazywa się to częścią tylnią mięśni kulszowo-goleniowych. Takie ruchy, zobaczcie, na początku. Raz, kolano do klatki piersiowej, noga zgięta. Hop. Ile możemy, tak? Pamiętajcie, nie ciągnąć za bardzo, możecie sobie zrobić krzywdę. Spokojnie, do tego ta noga idzie swobodnie w górę. Hop. Hop, tak? Jedziemy. Po ile razy? 30 razy na nogę. W ten sposób. I rozluźniamy. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli wasz poziom będziecie czuli, dzięki właśnie tym dynamicznym ruchom, ale kontrolowanym, wasz mięsień kulszowo-goleniowy, czyli dwugłowy uda, cała część tylna będzie się ładnie rozciągała. Dojdziecie do etapu, że zaczniecie delikatnie prostować nogę. Na początku są to ruchy w ten sposób, przed siebie. Hop, prosta noga, tak? Hop. Kontrolowany, zobaczcie. Nie skręcam stopy. Stopa jest w kierunku, tam gdzie wykonuję wykop. Tak? W ten sposób. Również 30 na nogę. Możecie rozłożyć to sobie przysłowiowo, jak to się mówi, na raty. W momencie będziecie dochodzić, zawsze dbajcie o to, aby z każdym tygodniem wasza amplituda ruchu polepszała się. Zobaczcie. Coraz wyżej. Oczywiście kontroluję ten ruch i podczas ruchu nie robię, nie zginam się, staram się być wyprostowany. Oczywiście, moi drodzy, wymachy są niesamowicie potrzebne dla Was, dlatego że to jest element stretchingu dynamicznego, o którym ciągle mówiłem i bardzo dużo podkreślałem. Możemy robić modyfikacje, takie jak odwodzenia, tak? Zobaczcie. Czyli otwieranie. Przy okazji dwugłowy i biodra pracują, tak? Jeżeli nie możemy, robimy zgiętą nogą w ten sposób, tak? I oczywiście część boczna, czyli pośladkowy, mniejszy, większy również, biodrowo-lędźwiowy. Stoimy tutaj, może być na początku ugięta noga i do boku, hop. Możemy zgiętą nogę na początku, hop, hop. Z biegiem czasu wyrzucamy nogę coraz wyżej. Również po 30 razy. Na ten ruch w tylni musimy uważać, dlatego że, moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje. Kiedy robię taki ruch, automatycznie lędźwia, tak? Ciężko jest na początku kontrolować nasze lędźwie i wyginamy je mocno. Dobrze jest to robić z asekuracją, trzymać się czegoś, napiąć mięsień pośladkowy i robić takie ruchy tył, kontrolowane, tak? W ten sposób. Ile razy? Również. Tutaj 15 razy zalecam na początku, dlatego że jak będziecie robić dużo, w pewnym momencie zmęczenie spowoduje, że już będziecie mimowolnie siłą bardziej woli wyrzucać nogę, a tu musi być wyrzut kontrolowany.
Mamy teraz wszystkie części, jeżeli chodzi o naszą kończynę. Moi drodzy, mamy tutaj coś takiego jak możliwość drabinki. Chodźcie, podejdźmy, pokażę Wam szybciutko. Jedna wersja, czyli kulszowo-goleniowy. Mamy tutaj w ten sposób i dociskamy mocno biodra do podłoża, prostując się tutaj w klatce piersiowej. Możemy zrobić podpór tutaj do przodu sobie delikatnie. Zobaczcie. Na początku będzie Wam ciężko. Wy jedyny mięsień, który powinniście czuć, to tutaj część tutaj przywodząca i tutaj z boku. Zobaczcie, ja staram się mocno pięto wypchnąć do tyłu, a biodro położyć wręcz do podłoża. Patrzę przed siebie. Rozumiecie? W ten sposób. Utrzymuję. Nie robić tego tutaj huśtania, po prostu do granicy bólu. Powolutku przechodzę i przechodzę druga strona. Hop. Zobaczcie. Mamy. Patrzę przed siebie. Nie robię takiego ruchu. Staram się plecami wychodzić. Elongacyjnie ćwiczenie, wyciągnąć kręgosłup w przód. I wstaję. Moi drodzy, dlaczego? Mięsień kulszowo-goleniowy to mięśnie, które tutaj idą od kolca biodrowego wewnątrz, przymocuje się do naszych żeber, czyli od żeber tutaj do mięśnia kulszowo-goleniowego. One powodują właśnie też między innymi przykurcz mięśni tutaj naszych bioder. A mięsień przykurczony z przodu oznacza przykurczony, wiecie, w momencie kiedy go będziemy eksploatować biegiem bądź szybkim sprintem, ten mięsień ulega właśnie mikrouszkodzeniu. I tak właśnie podchodzi, z tego powstaje przepuklina sportowa, czyli przypalenie mięśni. Mięsień brzucha powinien być, zobaczcie, biodra, zobaczcie, jak ja tutaj ruszam, tak? Ja wiem, że dziwnie te ruchy wyglądają, ale zobaczcie. Taniec brzucha, jak to się mówi, tak? A to jest bardzo ważne. Musicie sprawić, aby ten ruchy tutaj, żeby to nie było zablokowane. To nie jest tak, że powiecie, że kobiety, dlatego właśnie kobiety mają mniej problemu właśnie z takimi urazami, nawet jak są sportowcami, dlatego że one mają mimo wszystko elastyczność tych bioder dużo lepszą. Zobaczcie, te ruchy, tak? Wykonywać takie spięcia tutaj do góry. Polepszać tą ruchomość, tak dlatego powiedziałem, te do boku zgięcia, zobaczcie, sprawdźcie u siebie, ile możecie zgiąć się do boku. Niektórzy już jest koniec, tak? Zwróćcie na to uwagę. Jeżeli chodzi o drabinkę, szybciutko, to ten kulszowo-goleniowy wysoko przyciągamy, stopa cała na ziemi, nie na palcach i tutaj dociskamy kolano do klatki piersiowej i tutaj mamy już pomoc w postaci naszej tutaj przyciągnięcia drabinki. Nie zginamy kolana, prostujemy i całe tutaj pasmo bardzo mocno czuję. Klatka piersiowa wyprostowana. Jedna strona 25 do 30 sekund utrzymujemy. Od 3 do 4 serii. I druga strona.
Jeżeli chodzi o ostatnie już ćwiczenie, muszę Wam pokazać mięsień czworogłowy. Kolano blisko kolana, biodrami atakuję w przód, a piętę dociskam do podłoża. Utrzymanie równowagi. Utrzymuję taką pozycję, delikatnie zginam kolano, biodro mocno w przód, rozciągam. Mało, że czworogłowy tutaj mięsień prosty uda bardzo ładnie pracuje. I powolutku odpuszczam, rozluźniam. Też bardzo potrzebne, dlatego że rozciągamy tutaj to więzadło rzepki, które jest bardzo ważne. Prewencja tak zwana kolano skoczka. Często jeżeli wykonujemy ruchy dynamiczne. Mam nadzieję, że ten materiał, korzystajcie z tego, bądźcie aktywni, codziennie go wykonujcie, moi drodzy, a zobaczycie w bardzo krótkim czasie. Ja zaręczę naprawdę za ten program, dlatego że sam używam i jestem naprawdę, jak widzicie, jestem elastyczny, nie mam problemów z takimi właśnie mikrourazami dzięki temu właśnie zestawowi ćwiczeń. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, moi drodzy, do komentarzy. Jeżeli spodobał Wam się film, dajcie łapkę w górę. Rozmawiajmy, dyskutujmy, zawsze na Waszą prośbę mogę stworzyć kolejny podobny film bądź o innej tematyce. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia, moi drodzy, wesołych świąt. Natural Fit Passion.